Pamiętajcie też, drodzy widzowie, stronka jest tylko dla osób pełnoletnich. Lepiej późno niż wcale.
Halo, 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 siema mordeczki, witam was serdecznie, odcinek z clash.gg, żadna współpraca, nic, po prostu czysty mój pitos, mój wkład dla was, żebyście mogli zobaczyć, czy kręcimy na tym profit i oczywiście wam też również polecić tą stronkę. Dzisiaj będziemy robić profit z Dawidem, z Just Smilem, witam cię, mordo.
Siema, siema mordeczko, witam was wszystkich.
No i co, będziemy się bawić, przewalać, znaczy przewalać, robić profit. Planujemy wstępnie zrobić 40 gemów, czyli stówka to jest 120, chcemy taki ponad x2 sobie zrobić, więc mam nadzieję, że nam się oczywiście uda.
Robić profit.
I mordeczki, zaczynając wstępem, proszę o łapeczkę, jeżeli Ci się podoba taki kontencik, to oczywiście również subskrypcję, bo myślę, że będą częściej takie filmiki właśnie wchodzić, że wkładam swój pitos i kręcę na stronkach.
I wyciągam skinki.
Albo nie wyciągam skinków, albo nie wyciągam.
Albo nie wyciągam skinków i
Dokładnie, więc mordeczko, czekam na pierwszą batelkę, organizuj ją i możemy się bawić.
Jakaś propozycja? Grupóweczka na start? Zobaczyć, jak tikety się dają?
Grupóweczkę tak, tak, delikatnie, przecież nie będziemy się walić na oliny od razu.
No to batelka wisi, możesz wejść sobie w listy batli, powinieneś mnie znaleźć.
Battles już na 6 walnąłeś?
Na 6 walnąłem, tak.
A, czyli poczekaj, nie, date.
Może być po cenie, to nie ma znaczenia.
Jesteś 5,85, dobrze. To bang, bang, bang. I wrzucimy sobie bociki, bo chyba nie będziemy czekać, oczywiście, że tak.
Co? Chyba... Dokładnie, lecimy z botami.
1700 osób jest, ale wszyscy to są... Wypikam to, to są Dobrze, i się zaczyna. I boty już nas kierują. AD carry boty. Tak ma być.
Dobrze, dobrze. Byleby złote skiny się dały, najlepiej kosa. O właśnie, ta, która przeleciała. <laughs>
No jest plaga za to. Z samej nazwy plaga świadczy o tym, że może być plaga razem z naszym balansem. Dobrze.
Nie, mamy tutaj drugiego pula z twoich rączek.
No, oczywiście, no.
Pewnie dostaniemy AWP Fobosa albo Glocka.
CDT.
Uuu, Gloczek!
No to dobrze. Dobrze, dobrze.
Dobrze. No i mamy 8,73 tym sposobem.
A.
No już mamy 10 coinów.
Ja się spłaciłem, ja już nie muszę pulować. Bang, bang, bang.
Nie, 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 to tak nie działa, że nie musisz. Że się spłaciłeś. Bo tu trzeba pulować. To jest 15 skrzynek.
Spłaciłem siebie i połowę twoją, niech ci będzie. A boty niech się same spłacą. Dobrze, kolejny, dobrze, okej. W ogóle to są skrzyneczki community, jeżeli kogoś by to interesowało, możecie również stworzyć własne skrzynki. Jeżeli byście chcieli, żebym otworzył, nie wiem, waszą jakąś wymyśloną skrzyneczkę przez was, jakąś oczywiście w miarę legitnymi procentami, to jak najbardziej możecie w komentarzu napisać nazwę skrzyneczki, jaki jest jej koszt i ja z chęcią to podejrzę. Nawet może się zdecyduję ją otworzyć, mordeczki. I kolejny.
Gemik od Maxia. I czy będzie Sandstorm? Zajebiście.
Najlepiej jakbyście w nazwach skrzynki wpisali na przykład Max1u i później coś tam od siebie dopisali w skrzyneczce.
Tak.
Tylko żeby też te skrzynki nie były mega drogie.
No oczywiście niecenzuralne, żeby nie były najlepiej. Nie chcę mi się tego blurować.
Niecenzuralne.
Niecenzuralne, żeby nie było, bo będę musiał blurować.
A jaka skrzynka jest teraz otwierana? Powiedz głośno widzom.
Knife or shit. Knife or shit.
Knife or shit. Dokładnie.
No ale to takie, wiesz, z angielskiego to polski YouTube nie rozumie angielskiego akurat, więc... <laughs> No dobra, jeszcze połowa skrzyneczek nie jest źle, nie ma tragedii, jakby nie patrzeć, no.
No nie ma, jest całkiem, całkiem.
Dobrze, kurczę.
Tym bardziej, że gemiki są pulowane, no.
Oczywiście, że tak. Mamy diamenciki, kolejny.
Może jakiś złoty skinek, coś, coś? No nie, Foboś.
No nie, fobosik, czyli standard. <laughs>
Powiedzmy.
A na grzale dzisiaj jabłko, brzoskwinia, ajsik, jakby to kogoś interesowało. <laughs>
U mnie na grzale Malburasa.
Marlboro za 20 zł ponad. <laughs> O, nie.
20,50. A teraz jaka skrzynka jest otwierana? Powiedz ładnie głośno.
Jebać tą stronę.
<laughs> Zejdź!
Zejdzie, nie, nie zejdzie, triple pull by był.
Nie, je, taki triple. Ale to wiesz, że to mogłoby mocarnie siąść.
Oj. Mogło być kozacko.
Dobra, ta skrzynka musi sypać, bo...
Nie. Do końca już idą te skrzynki?
Tak, są tylko te akurat.
Okej.
No, ja liczę, że tutaj co najmniej z 4-5 gemów będzie pulnięta.
Dobra, mamy gema. To jest najważniejsze, że w ogóle jest gem.
No, ale to teraz nikt złote już siada, bo to jak siądli Candy Apple, to słabo.
Mocno, no, mocarnie.
No właśnie.
Fajne tikety na KD Apple. Polecam. 15, 16, 17, 18, no.
Trzech spłaconych jest, no.
Ponad trzech spłaconych. Dobrze.
Dobra, jest gemik kolejny.
Musi mocno. Złoty skin, żeby jeszcze dwóch dodatkowo albo trzech od razu z bomby spłaciło. Proszę. Nie, no co to są za tikety na ten syf, no niewiarygodny.
No nie. Jeszcze double pull jakiś, double pull i będzie git. Jak będzie double pull, to będziemy te 5 gemów, to nie najgorzej wtedy. Nie ma double pulla.
Dobrze, znowu ja poluję, co się dzieje?
Może złotego pulniesz, jak złotego pulniesz, to też będzie spoko.
Proszę, no to nie chcę być prostytutką za przeproszeniem. Proszę, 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 proszę.
Dobrze, Maczek, tak jest.
Dobrze. Ale no i tak jest strata.
Ładnie.
Tobie
No jest, ale no nie jest jakaś, wiesz, mocarna.
nie jest zła. To jest coinsik, not bad. Nie będziemy double downa robić. To jest, mordeczki, taka opcja, że jak klikniecie double downa, macie szansę albo wszystko stracić, co wypulowaliście, albo mieć x2. Nie polecam tej opcji. <laughs>
To może teraz zaryzykujemy troszeczkę innym sposobem.
Oczywiście mamy masę skrzynek. Te community jest tak bogate. Pokażę wam oczywiście, gdzie to create battle. Macie masę skrzyneczek community w różnych cenach, officialki, jak najbardziej.
Pyk. Wrócimy tu battle, podacie i czekamy na kolejną battle od Davida Just Smile'a alias iJusta.
Wiesz co, tą następną robię prywatną.
Okej.
Dlatego, że
Mogą szybciutko wrąbać się na nią.
to jest 2 na 2 akurat.
Okej. A, czyli bez grupóweczki, czyli walimy się na...
Więc bez grupóweczki walimy 2 na 2 dokładnie, jesteśmy końcika w plecy, więc tu liczymy, że uda nam się ograć boty.
Dobrze.
Okraść Clasha.
No liczymy na te no, mocne tikety, które się trzymały. Dobrze. Jest okej.
Dobrze, nie jestem dziwką. Od pierwszego pula. Jeszcze jakby złoty siadł, to już w ogóle było pięknie.
O.
Zejdź!
Zejdzie, zejdzie.
Dobrze, dobrze, tak jest.
Dobrze. Skrzyneczka za 0,10, żeby nie było, bo tak spojrzycie, że 2,10 my się jaramy syfem, a to jest skrzyneczka, to jest x21 dokładnie.
A to jest X21. Okej, oni mają All Nation za gówno, więc to nam nie zagraża.
Oczywiście.
Wrzuciłem na początek 4 takie 10%.
Dobrze, nie weszło.
By zobaczyć, co będzie się działo. Rozdymanie ticketów. Stój!
Nie, nie zejdzie. To, co jest?
Nie! Stoi! Dobrze!
Stoi mi też stoi.
Dobrze.
Co?
Co? Dwie awupki? Dwie awupki? Dwa fobosy? Nie, nie sticker.
Nie. No, X5 poszło, no co mamy powiedzieć?
Bait. No dobra, no poszło X5.
No, X5, znaczy X2,5, no bo jak, no to żeby tylko nie było skamu, proszę.
No, nie najgorzej. Żeby nie kosa, nagle kosa płynięta przez bota.
No bo to już możemy tylko obserwować wtedy, nie?
To jest GG wtedy.
Dobrze, Sandstormik, to jest Fidzik, to jest Fidzik.
Okej, jest Sandstormik.
Ile my tu mamy w ogóle? O, ja nic nie pulnąłem.
No 2, 2, 6, 2,70 no. Mamy X2 przewagę, więc jest okej, nie?
Mhm. Mocno, mocno.
Nie. No aktualnie razem z Clash Juniorem zasysacie, aczkolwiek on jest gorszy, więc no.
No, liczę jednak... Dobrze.
Że twoje tickety się blokują.
Że odblokują się. No jeden gemik, to jeszcze słaby drop, no nie może tak być. Dobrze, proszę,
Okej, okej. No żebyś się okazał lepszy.
mój ból jest większy, mój ból jest większy, mój ból <laughs> jest większy. Nie.
Jest większy, jest większy. Nie. <laughs> Bot cię dymnął.
No 0-1, no. Ale dobra, no przynajmniej zostawiamy ten czwarty, nic nie robi, więc to jest plus, tak? Jesteśmy na 0 z batli tak naprawdę. No praktycznie.
No, przydałoby się pulnąć. Znaczy ogółem, kto pulnie gema, ten wygrywa tutaj, nie?
Tak?
To jest...
Wiem o tym.
Nikt nie pulnął.
Jesteśmy na 0, czyli dalej końca w plecy.
Jesteśmy dalej końca w plecy.
No, jest profit.
To może Crazy Mod teraz, co? Czujesz Crazy Moda?
No to dawaj. Tylko że mam takie poczucie, że gemik jak ci siądzie, to GG.
Ale dawaj, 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 dawaj. Pokażemy wszystkie możliwe opcje tutaj drogiemu widzowi. Widz na pewno się zastanawia.
Okej, więc też prywatna, też 2 na 2.
Też prywatna będzie? Też 2 na 2? Czekam na linka.
Proszę bardzo, delikatna wiarę za 3,67, żeby tutaj za bardzo budżetu nie nadszarpywać.
Dziękuję. Mhm.
Czemu ktoś dołączył do mojej prywatnej bitwy? A może nie zaznaczyłem, że to prywatna? Może zapomniałem zaznaczyć.
To dobrze, że... No dobra,
Dobrze, mamy gracza. Pytanie, czy dajemy mu bota, czy nie?
dajemy mu bota.
Dajemy mu bota.
Niech znalazł pana.
Nie biri bota. Mam nadzieję, że Shallow z Sharinganem, a to jest Mangekyou Sharingan nawet.
Niech znalazł pana.
Mam nadzieję, że będzie pulował. O, właśnie tak.
O, ho, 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 ho.
<laughs>
To jest bardzo miły widok.
I kosa, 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 proszę, daj kosę w pierwszym strzale.
Kosa.
Nie.
No dobra, ale nie jest źle. No fajnie, double pull ładny poleciał.
Jest okej, jest git. Dokładnie.
Pierwsza skrzyneczka jak najbardziej. Żeby się tylko nie okazało, że już będą sand duny same, nie do końca.
Przypominamy, to jest Crazy Mode, czyli im mniej pulniesz, tym większym zwycięzcą jesteś.
Musisz być większą dziwką niż inni. <laughs> Żeby wygrać.
<laughs> Dokładnie. Okej.
No to no, mogło zejść, tak, mogło zejść i liczyć, że no za końca walniesz itemek.
Mogło zejść, mogło zejść. Tak, mogło zejść, no.
No tu musi na tej już tych czterech skrzyneczkach jeszcze sypnąć, bo jest no słabo. Nie chcemy sand dune'ów.
Nie chcemy, nie chcemy, bo...
Halo, halo, Klaszek, budzimy się ze snu. Słyszałem, że strona przeciwna chce dostać diamencika.
No, ja słyszałem, że chcą dwa dostać.
Oj, nawet i dwa, i to jeszcze może dwie kosy. Zejdzie? Zejdzie. Kurde. Szkoda, szkoda. Not bad.
Szkoda. Ja zaryzykuję. Robię double downa. Może widzowie będą mieli okazję przynajmniej zobaczyć, o co w tym chodzi. No i udało mi się 1,17 w tym momencie pomnożyć razy 2.
Dobra, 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 dobra. Też to robię.
Zobaczymy. Mam nadzieję, że Maxiowi też się uda odzyskać troszeczkę straconego. Tak jest, Pitos.
Takie, dobrze.
Mamy to, mamy to.
I x2 pęk. Mniejsza strata bynajmniej. Jednego końca. No dwa gemy w plecy to nie strata.
To co, klasik teraz? Czy może grupóweczkę?
Jak czujesz? Jak czujesz? Ja po prostu liczę na twoje jakiekolwiek doświadczenie.
Moje doświadczenie na tej stronie.
Są głębokie, ale no... Żeby
Jak bardzo chcemy popłynąć sceną battle?
do piątki coś w tych okolicach chcemy?
Do piątki.
Czy proponujesz, nie wiem, czujesz na więcej?
Dobra, to daję do piątki.
Myślę, że dobrze.
Mogłem w sumie private'a nie robić, ale no to grupówka na 6 osób akurat, więc szansa na zapchanie szybko takiej battle jest zerowa. No ale nigdy nie wiadomo. Lecimy. 5 skrzynek, 5-15 battla. Liczymy na grube i mocne pule.
Aj, na kosy liczymy. Na bardzo niskich procentach.
O, na Sand Dune też liczymy.
No, Sandiony to 95%, 90%.
97,5 nawet. W niektórych skrzynkach. Nie w tych.
Zapowiada się masno.
O, liczę, że coś jebnie akurat z którejś z tej skrzynki, bo no... Coś, ktoś, ktomu, ktoś, gdzieś, ktoś, tutaj. No ta skrzynka potrafiła nieraz uratować losy.
Co? Nie.
Liczyłem, że zostanie na tym gemie akurat. Jakiś double pull na sam koniec? Coś? No, to było niezbyt fortunne.
Dobrze, po 0,05.
Że oboje to samo kliknęliśmy po prostu, mając w dupie tak naprawdę co wyleci.
Drugi raz. Dobrze.
Dobra, mordzia, ile ci zostało?
9,10. Czy proponujesz polecieć w Olina?
9,10.
Mamy takie masne 12 minut, więc myślę, że Olin i że odda albo grubo, albo GG będzie po prostu.
Proponuję polecieć w Olina. Polecimy Olina.
Czekam na battle. Nawet chyba jak planujesz jakąś grupę 9.10.
Ile? Ile tam, ile? 9,10. A 9,11 nie nazbierasz?
<laughs> Mam 9.15 już.
Jak wejdziesz sobie w zakładkę... O, no i...
Tak, zebrałem z tego Daily Rewards tam
Dobra. Poszła batla. Bęk.
już
9 skrzynek. 9,11.
bęk jestem.
Czekam na ludzi, czy z bomby uzupełniamy.
Myślę, że nie, uzupełniamy boty. Już by wchodzili, jakby chcieli.
To lecimy z botami. Niecałe 60 gemów do pulnięcia. Jest to do zrobienia. Na przykład gdyby teraz siadła nam Nawaja, to reszta jest profitem, dokładnie.
To już reszta jest profitem.
Tak się stanie?
No niestety Sandstorming.
No niestety Sandstormik. Ale nie poddajemy się, dlatego że niejednokrotnie widziałeś już, że ta skrzynka potrafi dać kosę.
Oj tak.
Mnie nawet strollowała, bo zrobiłem battle 3 na 3 zamiast grupówkę i z pierwszego pula typ kosę trafił, więc no.
Zejdź! Jest szansa, jest szansa.
Okej. Szansa na szympansa, jak najbardziej. Złote itemy, tylko to nas interesuje. No.
No nie. 1/3 typa jest spłacona. Nie jest źle.
<laughs> Jednego z sześciu. <laughs>
Fajnie, jakby ta skrzyneczka coś oddała, bo no ona też ma dobry potencjał, żeby 10 gemów minimum z bomby sypnąć, a nic nie siada.
No jak się okaże, że cały ciul będzie, to jeszcze zdążę upgrader widzowi pokazać Bożemu.
Pamiętajcie też, drodzy widzowie, stronka jest tylko dla osób pełnoletnich.
Dokładnie. Dobrze, że tą informację praktycznie pod koniec filmu dajesz.
Lepiej późno niż wcale. Wiesz, że zostały najważniejsze dwie skrzynki.
<laughs> Wiem. Jest gem.
Jest potencjał. Jest potencjał.
Proszę. Tu jeden skin może zwrócić nam wszystko.
No, lepsze to niż nic.
Połowa zwrócona jeszcze raz. One more.
Jeśli tu siądzie gem, to będzie mocarz, wiesz o tym.
Wiem. Ale nie siadł.
Ale mamy magii.
Ale mamy magii, tak na bardzo. No w sumie nie ma takiego złego zwrotu. 5,70, więc myślę, że jeszcze możemy battle na tym pociągnąć. Zanim ty skręcisz battle, tak, 5,74 to może po prostu ja pokażę na tej końcówce, nie wiem, to 5,60, a na 14 pokażę upgraderek, bo ja myślę, że po tej battle już może nic nie wiem.
5,70. 5,50.
5,60.
Dobra, no to już mam zrobioną nawet. Możesz pokazywać upgraderka, jak działa.
0,16 damy. Mamy 12%, dajemy tutaj z gemików sobie, wziąłem sobie maga za 1,18, leci upgraderek. I widać, że mają deala z case dropem jakby co, więc polecam, nie? Przynajmniej wiecie, jak to wygląda. Dobrze, twoja batla gdzieś spłynęła, jest tutaj, dobrze. Pyk, jestem. Pyk. I dawaj bociki i trzymamy kciuki. Jedna kosa i jesteśmy obrobieni x2 z bomby. Proszę. Jest gemik, dobrze. Pokaż stronko, że dajesz.
No za każdym razem jest szansa na kosę, jakby nie patrzeć.
Gada się przy takiej małej kwocie. No, Sandstorming. Pierwsze śliwki, robaczywki.
Tutaj nawet gema nie uświadczyłem.
O, liczę na jednak, że będzie z tych lepszych skrzynek siadał gemik.
To jest z tego, co pamiętam, 10% było, nie?
Tak, 10%. 310%. Tak samo jak w poprzedniej skrzynce zresztą. O! Pojawił się gemik na baita. I teraz taki double pull, tak. Taki milusie widziany.
Triple, triple, nawet czteropull, kuźwa. Four pull. Oj.
No albo nic.
Albo nic. Po 0,30 to myślę, że to można już elegancko, nawet nie będę tego double downa nawalał, tylko upgraderek, price ascending. Weźmiemy sobie jakiegoś skina może za 5,40, maksik, 4% i trzymajcie, mordeczki, kciuki. No, widać, że to deal z case dropem mocno im wleciał. No i mordeczki, mamy balans 0.00. Oczywiście mam nadzieję, że Wam się film podobał. Oczywiście będą kolejne również tego próby. Oczywiście zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, twórzcie swoje skrzynki, zostawiajcie w komentarzach ich nazwy oraz ich cenę, a ja będę to z miłą chęcią ze Smilem testował. Więc mordeczko, dziękuję Ci serdecznie za wspólny odcineczek. Szkoda, że się nie udało zrobić profitu, ale mam nadzieję, że następnym razem będzie better.
Też mam taką nadzieję. Dzięki wielkie i do następnego.
Eluwina, bang, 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 pa!
Pa!
Puu!